U stóp Matki Bożej wierni modlili się w intencji strażaków. Ochotnicy z całego powiatu dębickiego wraz z pocztami sztandarowymi spotkali się w Zawadzkim Sanktuarium, by wziąć udział w uroczystej mszy świętej oraz dróżkach różańcowych. Spotkanie na Zawadzkim Wzgórzu wpisało się w obchody Międzynarodowego Dnia Strażaka.
Jak co roku przychodzimy tutaj do świątyni, aby uczcić świętego Floriana, patrona strażaków, patrona trudnej posługi, wielkiej odwagi tych, którzy ratują mienie i ludzkie życie, aby wpatrzeć się w oblicze Matki, szczególnie ją prosić o pochylenie się nad nami. Popatrzmy na świętego Floriana, patrona strażaków. Patron to ten, który pomaga, oręduje przed Bogiem. To wzór, przykład. Znamy jego życie. To rzymski legionista, dowódca oddziału, ceniony przez przełożonych za gorliwą, profesjonalną służbę. W Chrystusie rozpoznał samego Boga, nie zaparł się go, nie odrzucił, nie zdradził, kiedy cesarz Dioklecjan rozpoczął prześladowanie chrześcijan. Okazał się żołnierzem Chrystusowym, wiernym aż do męczeńskiej śmierci. Święty Florian, żołnierz i męczennik za wiarę, słusznie został obrany za patrona tych, którzy zmagają się z żywiołami i dają odpór przeciwnościom losu. I dają świadectwo miłości bliźniego, bezinteresowności i pomocy. Ich służba to służba wspólnocie. Wymaga hartu ducha, odwagi, ofiarności. Tak często ratują życie i mienie ludzkie, gdy inni opuszczają już ręce. Trzeba więc modlitwy i prośby w ich intencjach, orędownictwa świętego Floriana i tej, której syn nie odmówi swojego wstawiennictwa. Dlatego przychodzimy tutaj przed obraz Matki, aby prosić, aby błagać jej orędownictwa, jej pomocy.
Wierni wzięli udział w różańcu połączonym z rozważaniem tajemnic na dróżkach oraz nowennie do Matki Bożej. Nie zabrakło również uroczystego błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem. Na uroczystości zaprosili kustosz Zawadzkiego Sanktuarium ksiądz Józef Książek oraz wójt gminy Dębica Stanisław Rokosz.
Oblicze jej słodkie, w oczach błyska raj, zdaje się przemawiać, daj mi serce, daj.